Zestawienie trzeba powiedzieć. Potem Aman, Hayböck, Freitag, Peter Prevc, a teraz młodszy brat Domen. No, świetny lotnik, tak to trzeba powiedzieć. 243,5 metra rekord życiowy, ponad 230 w tym sezonie w jednym z treningów. Zdobył medal na Mistrzostwach Świata w lotach w Oberstdorfie w drużynie. Medal srebrny wtedy wywalczyli Słoweńcy w 2018 roku. No, tak jakby był w swoim żywiole podczas lotu, ale teraz, choć dobrze skoczył, to najdalej nie poleciał. No, ale też miał jedne ze słabszych warunków.
No.
Prawie, prawie bez wiatru, 206 metrów.
No, Hayböck w podobnych warunkach skakał, czyli tak jakby troszkę teraz zelżały te podmuchy, no przestało wiać, zaczęło padać. No coś za coś, prawda?
Ale dobre, dobre noty, 2, 3 osiemnastki, 2 17,5 i miejsce siódme. Obok siebie bracia. Na siódmy, nie, przepraszam.
Ale niedaleko siebie.
Rozdzielał Fraj.